Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Thompson, witam was w magazynie LEGO D C Batman. Tutaj mamy zwie-, jakiś magazyn ze zwierzętami, tu mamy spis treści, tutaj mamy jakiś labirynt, tutaj już mamy komiks, dalszą część komiksu, mamy tutaj Lego Mi-, Minecraft. Tutaj mamy zagadki, tu mamy jak złożyć Batmana. Tu dalsza część zagadki, plakaty. Bardzo fajny bohater, zobaczymy, czy będzie w LEGO D C. Tutaj mam pana Pingwina i zagadkę jakąś. Tutaj dalsza część tych zagadek. Dalsza część komiksu. Dalsza część komiksu związana z bohaterami. Tutaj mamy rysunki najmłodszych, bardzo ładne rysunki. Tutaj mamy konkurs, w którym można wygrać czteroplusowy zestaw. Tutaj oczywiście mamy jakąś misję. Tutaj mamy dalszą część jakichś zagadek. No i przechodzimy do końca magazynu i mam dwudziestego trzeciego stycznia wychodzi mech Batmana, pięćdziesiąt sześć elementów. Bardzo ciekawy mech, zobaczymy. Tutaj mamy LEGO Dreams i oczywiście mamy LEGO Ninjago, y, zapowiedź magazynu. Tutaj mamy Batmana bardzo ładnej pelerynie, już nowej, gumowej. Bardzo ładna gumowa peleryna, tak się on prezentuje. No i ma bata-, batarang. I tak się to prezentuje. Tak wygląda magazyn, tak wygląda nasz dzielny bohater. Jeszcze wam go przybliżę i pokażę. No i byłoby to na tyle związanego z Batmanem. Ja się z wami już żegnam, ży-, życzę miłego dnia. Cześć.